Siemacie, pokażę wam, jak zbudowałem taką gigantyczną wyspę, jaką teraz widzicie na ekranie w Minecrafcie. Okej, a więc zacznijmy od tego, że zbudowanie takiej wyspy ręcznie jest niemalże niemożliwe. Dlatego tutaj posłużyłem się programem World Painter, ponieważ dzięki niemu możemy bardzo łatwo wygenerować gigantyczne struktury kilkoma kliknięciami myszki. I to, co widzicie w lewym dolnym rogu ekranu, to jest podgląd, co się dzieje tak naprawdę w programie, a to, co widzicie na całym ekranie, to jest to, co dzieje się w całym Minecrafcie na żywo. I tak naprawdę to najpierw stworzyłem zwykły teren płaski, a następnie gigantyczną górę, a po przeciwnej stronie wyspy taką mniejszą górkę. Brakowało mi jakiejś plaży, ale w końcowym rezultacie wymyśliłem, że najlepiej będzie, jak same krańce wyspy będą pokryte piaskiem. Początkowo cała wyspa składała się tylko z jednego bloku, czyli z dirta, ale później oprócz piasku brakowało tutaj jeszcze jakichś bloków i dodałem całą mieszankę bloków, które znajdują się na całej mapie. W najwyższych blokach znajduje się mieszanka bloków, która głównie składa się z cobblestone'a oraz najwyższe partie gór są pokryte śniegiem. Na całej mapie zmieniłem biom na dżunglowy, tak aby ziemia wydawała się, że jest bardziej żywa. Już zaczyna to jakoś wyglądać. Taką mapę już byśmy mogli zostawić i na niej budować, ale postanowiłem tutaj dodać jeszcze masę elementów. Tak naprawdę większość tych drobiazgów, które teraz dodaję, nie zobaczycie na ekranie, ponieważ są bardzo małe albo są po prostu niewidoczne. Na przykład teraz możecie zobaczyć, jak wygląda ten dżunglowy biom w porównaniu do tego zwykłego. Ta zwykła ziemia nie jest tak żywa jak normalna. W międzyczasie wyrównałem cały teren, aby nie był on taki poszarpany, oraz dodałem dziesiątki customowych drzew, które wcześniej pobrałem z internetu. Teraz wygląda to naprawdę nieziemsko. Jak mogliście w tym momencie zobaczyć na podglądzie, usunąłem wszystkie drzewa i zrobiłem tak, ponieważ coś mi nie pasowało w tamtych poprzednich drzewach, była za duża rozbieżność między gatunkami. I to wszystko będzie wyglądało w końcowym rezultacie tak, że będą te drzewa, które teraz dodam, i płaski teren będzie cały zalesiony, a w miarę z wysokością będzie coraz mniej tych drzew. Oraz na płaskim terenie w pewnych miejscach nie będzie w ogóle drzew, po to, aby tam były domki. A tak prezentuje się końcowy rezultat i możecie zobaczyć, jak to w tym momencie wygląda. Teraz cała mapa była skończona i mogliśmy przejść do budowania. Razem z moim kolegą Maglolem wyrównaliśmy cały teren, na którym będzie domek, oraz zaczęliśmy budować chatkę wiedźmy. I to może być trochę nielogiczne, dlaczego na normalnym terenie budujemy jakąś chatkę wiedźmy, ponieważ nie będzie tam ona w ogóle pasowała. Ale prawda jest taka, że później przekopijemy ją w dowolne miejsce, jakie zechcemy. Następnie obok chatki wiedźmy ja zbudowałem statek, który następnie przekopię kilkadziesiąt razy i będzie pełno tych statków pływało wokół naszej wyspy. Obok tej chatki wiedźmy następny z moich kolegów, Budżon, zbudował następny domek. Teraz, jak mogliście zobaczyć na swoich ekranach, przenosimy się w nową, lepszą miejscówkę, gdzie będziemy mogli zbudować kilkanaście nowych domków. To może być dziwne, ale na początku zaczęliśmy budować młyn i wyszedł on naprawdę fajnie. A przy okazji przyznam wam się, że ten sam odcinek nagrywaliśmy przez kilkanaście dni. I miło byłoby, gdybyście zostawili w tym momencie łapkę w górę, ponieważ włożyliśmy naprawdę dużo pracy w ten cały odcinek. Oczywiście nie jest to odcinek, na którym spędziłem najwięcej czasu, ponieważ są co najmniej 4 odcinki na moim kanale, na które spędziłem więcej czasu, ale i tak myślę, że ten odcinek będzie naprawdę fajny. Jak mogliście też zobaczyć, ja w międzyczasie zrobiłem ścieżkę prowadzącą z poprzedniej miejscówki do tej aktualnej, którą widzicie teraz na ekranie. Następnie mój kolega chciał zbudować domek, ale nie mógł się zdecydować, dlatego w końcu nic nie zbudował. Teraz możecie zobaczyć, jak zbudowałem tą całą ścieżkę i jak ją oświetliłem. I tutaj przyznam się, że korzystałem z WorldEdita, ponieważ tak było po prostu szybciej, a było to zwykłe kopiowanie kilku bloków, dlatego nie było sensu, abym to ręcznie robił.
Teraz możecie sobie zobaczyć spokojnie, jak wyglądają te budowle w pełnej okazałości. I zapewne chcielibyście coraz więcej takich odcinków, ale samo renderowanie i nagrywanie tych klipów zajmuje kilkanaście dni, a niestety muszę robić to sam. Więc kiedy moi koledzy budowali domki, ja kopiowałem wcześniej zbudowane statki, tak aby obtaczały one całą naszą wyspę. W międzyczasie kolejny kolega zaczął budować jakiś pomnik, który niestety w końcowym rezultacie został zburzony. Następnie zostały zbudowane 4 domki w nowej lokalizacji i na serwerze pojawił się nowy kolega, DJ, ponieważ umiał on bardzo ładnie budować. Zbudował on port rybacki dla statków, ponieważ jak było bardzo dużo statków, to nie miało one gdzie zadokować. I tak to wszystko się prezentuje. Dla mnie trochę to słabo wyglądało, że był tylko jeden rodzaj statków, dlatego przebudowałem niebieski statek na czerwony, skopiowałem i zacząłem go wklejać na całej mapie. Zobaczcie sobie, jak wygląda od podstaw budowa portu rybackiego. Niestety ten mod, którym nagrywam te ujęcia, jest trochę zbagowany i większość rzeczy się nie nagrała, ale zobaczcie sobie przynajmniej to, co zostało. Nie widać co prawda gracza, który to buduje, ale możecie mi zaufać, że on tam jest. Te niestety muszę się przyznać, że większość budowli, jakich znajduje się na mapie, jest po prostu pusta, bo nie było potrzeby dekorowania tego w środku, bo i tak nikt by tam nie zaglądał. Tak wygląda skończona budowla i zorientowaliśmy się, że bardzo dużo rzeczy jest na całej mapie, ale nie ma praktycznie żadnej budowli w górach, dlatego zbudowaliśmy taki mały domek. I naszym pierwszym zamysłem było to, aby to był taki domek w skale, który znajduje się wewnątrz góry, ale wystaje na jego brzegi. Ponadto zbudowaliśmy następną budowlę, która niestety się nie nagrała, ale możecie zaufać, że to my budowaliśmy. Co prawda niektóre budowle były przebudowywane z poradników, ale większość jest nasza autorska. W tej poprzedniej lokalizacji zbudowaliśmy już całkiem domków, tak że już aż się nie mieściły, oraz zaczęliśmy budować wieżę zegarową, która wyszła naprawdę ciekawie. W międzyczasie skopiowałem domki w parę innych miejsc oraz wbudowaliśmy dwa kolejne domki, które prezentują się właśnie tak, jak widzicie na ekranie. Ostatnio nie było filmów, bo miałem dużo nauki, ale czas na budowanie domków w Minecraft to zawsze się jakoś znajdzie. Ta miejscówka, którą teraz właśnie widzicie na swoim ekranie, została w 100% skończona, ponieważ już aż zabrakło miejsca, wszystko było wykorzystane. I w sumie moglibyście się zastanawiać, skąd taki pomysł na budowanie takiej gigantycznej wyspy, ale zorientowałem się tak naprawdę, że na moim kanale nigdy nie było żadnego specjału, nawet na 10 tysięcy czy na 50 tysięcy nigdy nie było, także postanowiłem sobie, że teraz sobie zrobię taki odcinek, na który poświęcę trochę więcej czasu i mam nadzieję, że fajnie wyjdzie. Na sam koniec postanowiłem coś zrobić z tą ścieżką i dlatego ją oświetliłem jeszcze bardziej oraz dodałem bardzo dużą ilość domków. Kiedy ktoś idzie tą ścieżką, co kilka minut może zobaczyć nowy domek, który jest na poboczu. I takie pojedyncze domki oderwane od wioski urozmaicają teren. Jak też mogliście się domyślać, takich domków nie było sensu budować od samych podstaw, dlatego je kopiowaliśmy. No i tak wygląda cała sprawa. Jeszcze wam opowiem, że mapkę macie do pobrania w opisie, ale muszę was ostrzec, że bardzo dużo rzeczy jest po prostu niedopracowanych, bo my tą mapę nie robiliśmy tak, żeby fajnie wyszła, tylko żeby film fajnie wyszedł. Ale spokojnie, jakby ktoś chciał jeszcze dobudować coś do tej mapki, czy stworzyć na niej jakąś mapę, to może sobie link pobrać w opisie. I to są tak naprawdę ostatnie szlify. Tutaj zrobiłem gigantyczne jezioro, które znajduje się nad wodospadem, do którego będzie wpadała woda i tam będą żyły ryby i rośliny.
I to jeziorko znajduje się nad tą mniejszą górą. I tam właśnie wybudowaliśmy jeden domek i tam stał ten posąg, który w końcowym rezultacie zburzyliśmy, a następnie wybudowaliśmy posąg Steve'a, który i tak okazał się beznadziejny, dlatego wybudowaliśmy tam co innego. A teraz możecie zobaczyć, jak wygląda tworzenie tego małego wodospadu, który będzie wpadał do tego jeziorka oraz jak wygląda to całe rzeźbienie terenu i udoskonalanie tego wszystkiego, tak żeby to wyglądało naprawdę fajnie. Wiadomo, roślinności nigdy za mało i tutaj naprawdę długi czas zastanawialiśmy się, co może znaleźć się w tym miejscu. I tak jak mówiłem na początku, wymyśliliśmy, że będzie tutaj stał posąg Steve'a, ale wyszedł on naprawdę beznadziejnie. Możecie teraz zobaczyć, jak to wyszło, a w końcowym rezultacie zniszczyliśmy to i zbudowaliśmy tutaj taki netherowy zakącik. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No i tak z grubsza wygląda cała nasza wyspa. Co prawda widzieliście prawie wszystkie budowle, które zbudowaliśmy. Ale jeżeli nie zostawiliście jeszcze łapki w górę, to teraz najwyższa pora. Napiszcie w komentarzu wyspa, a może przypnę wam serduszko. I naprawdę fajnie by było, jakbyście napisali ten komentarz, bo razem z widzami spędziłem masę czasu robiąc ten film. I teraz została ta ostateczna, finalna budowla, czyli ten netherite'owy zakącik. I zrobimy tak, że ten domek wiedźmy, który na początku zbudowaliśmy, on był w takim netherite'owym stylu, przekopiemy i wkleimy go tutaj oraz zbudujemy portal i zrobimy taki netherite'owy klimat. Zanim jeszcze przekopywaliśmy ten domek, to musieliśmy dopasować otoczenie, tak aby nie było widać, że coś jest wklejone. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że bardzo pomogli mi widzowie o nikach DJ, Maglon i Budżon. Maglon to brat Fomiego, także możecie wbić do tego youtubera Fomiego i napisać mu, że jesteście od MNM-a.